M M A Rocks z Marcinem Heldem we wrocławskiej filii klubu Lutadores. Cześć Marcin.
Witam, cześć.
Marcin, prowadzisz tutaj dzisiaj seminarium. Może na początek powiedz, skąd w ogóle taki pomysł na to, żeby prowadzić seminarium, bo seminarium zazwyczaj kojarzy się z tym, że prowadzi to jakiś weteran, zawodnik doświadczony. Ty jesteś młody i również doświadczony, ale często uczysz tutaj osoby, które są wiele starsze od ciebie.
<laughs> No nie, no wydaje mi się, że seminarium to nie, no, nie, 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 nie jest po to, żeby tylko osoby starsze, bardziej doświadczone prowadziły, tylko generalnie, żeby zawodnicy dzielili się swoją wiedzą e, z innymi e, zawodnikami. No ja trenowałem dużo w innych klubach, myślę, że jakąś już wiedzę mam i jeśli mam trochę czasu, nie przygotowuję się do żadnej walki, dostanę zaproszenie z klubu, no to bardzo chętnie przyjeżdżam i staram się podzielić moją wiedzą, moimi umiejętnościami z innymi zawodnikami.
Powiedz może, co dzisiaj przygotowałeś dla uczestników tego seminarium. Znajdujemy się pomiędzy treningami, jest w tej chwili przerwa. Jak wyglądał pierwszy trening, jak, jak będzie wyglądał ten drugi?
No na pierwszym treningu zrobiliśmy trochę sprowadzeń z klinczu, trochę sprowadzeń z klinczu przy siatce. Drugi trening będzie taki bardziej parterowy, będzie to taki parter pod M M A. Mam nadzieję, że ciekawe rzeczy będzie się podobało.
Przejdźmy teraz może trochę bardziej do ciebie. Masz teraz taki dosyć pracowity okres, bo wróciłeś niedawno ze Stanów, prowadzisz seminaria, widziano cię również na, na K S W zeszłotygodniowym. Opowiedz może o tym, o tej końcówce roku.
Pracowity może pod względem takim może wyjazdów, ale a nie, nie przygotowań do walki, więc no tutaj nie, nie jest tak ciężko. No zdecydowanie jest luźniej niż w tym okresie przygotowawczym do walki. No w zeszłym tygodniu byłem na seminarium, po seminarium faktycznie no, pojechaliśmy z kolegą na K S W obejrzeć trochę polskiego M M A. No teraz seminarium, następne we Wrocławiu, później święta, po świętach jeszcze tam jakieś jedno czy dwa seminarium będą. W lutym planuję wybrać się do Londynu, trochę potrenować w klubie London Shoot Fighters, jakieś dwa, trzy, może cztery tygodnie. No i dalej zobaczymy, wszystko zależy od tego, kiedy Bellator zaplanuje mi moją kolejną walkę.
No właśnie, trochę, trochę pominę tą kolejność, którą zaplanowałem, twoja kolejna walka. Gdzieś w różnych mediach podawano, że ty poprosiłeś już włodarzy Bellatora o rewanż z Michaelem Chandlerem. Czy to jest prawda i czy Bellator odniósł się jakoś do twojej prośby?
No tak, jest, jest to prawda, e, dlatego że musiałby na, mu, na moją walkę o pas czekać do drugiej połowy przyszłego roku, czyli pewnie jakoś wrzesień, październik, listopad przyszłego roku. No nie chciałem tak długo czekać, nie walcząc, e, więc no, ze strony Bellatora padła propozycja, żebym stoczył dodatkową walkę. No ja zaproponowałem, żeby to była walka z Chandlerem.
Myślę, że byłaby to, walkę można by nawet dobrze sprzedać ze strony Bellatora, jako że już wcześniej z nim walczyłem. No wtedy przegrałem, chciałem zawalczyć jeszcze raz i zobaczyć, jak, jak, jak teraz by to wyszło. No na razie jeszcze nie, nie, nie ma decyzji ze strony Bellatora, cały czas czekamy. Tak naprawdę nic więcej jeszcze nie wiem na ten temat.
Może zanim przejdziemy do dalszych planów, chciałbym, żebyśmy podsumowali ten rok, bo to był dla ciebie bardzo intensywny rok. Stoczyłeś cztery walki, wszystkie wygrane. Udało ci się w końcu wygrać ten turniej. Jak ty ze swojej strony mógłbyś ten dwa tysiące czternasty, który się już kończy, podsumować?
No rok faktycznie bardzo udany. Dużo walk w pierwszej połowie roku, no bo no, trzy walki, turniej Bellatora, czyli walka co miesiąc. Później trochę przerwy i najważniejsza walka, czyli finał z Pitbullem, którą też udało się dobrze wygrać, więc no, rok jak najbardziej udany.
Powiedz, czy ta, ten, ta dobra pasma zwycięstw i przede wszystkim wygrana w turnieju przełożyła się na jakąś, także na twoją popularność, bo na tych większych zagranicznych, amerykańskich portalach co jakiś czas widać te wywiady, rozmowy z tobą. Czy to się przełożyło także na sponsorów, na zauważalność tam, na tamtejszym terenie?
No, większość sponsorów mam tutaj raczej z Polski, no ale myślę, że wynika to może nawet nie tyle z popularności, ile z tego, że no zawsze amerykańskie firmy wolą sponsorować czy pomagać z amery- amerykańskim zawodnikom. Trochę, trochę trudniej ich przekonać do tego, żeby wspierali Polaka. Ale no tą popularność myślę, że coraz większą widać i, i, i w, i w Polsce, i, w za, i, i za granicą, więc no myślę, że jest dobrze. No, tak jak, to, tak jak mówię, no teraz przede mną jeszcze te najważniejsze walki, które tej popularności jeszcze dużo więcej przyniosą.
Wielu fanów zarzuca Bellatorowi, że nie jesteś przez nich tak jakoś bardzo mocno promowany, a zamiast tego Bellator skupia się na zatrudnianiu emerytów z U F C czy, czy tworzenie takich e, walk, które mają głośną otoczkę medialną, jak chociażby Bonnar z Ortizem. Jak ty możesz ocenić tą współpracę z Bellatorem na tej linii promocyjnej, na tej linii, gdzie, gdzie dostajesz propozycje kolejnych walk i jak byś widział siebie w Bellatorze na przyszły rok?
No dotychczas faktycznie tak jakby ta promocja mojej osoby w Bellatorze nie była taka, jak, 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 jaką bym chciał. No ale tutaj spotkałem się ze Scottem Cookerem, rozmawialiśmy właśnie na ten temat. No i z ich strony padła taka obietnica właśnie, że będą bardziej mnie promować, że większe, więcej środków właśnie i bardziej skupią się na tej promocji mojej osoby. No zobaczymy, jak się z tego wywiążą. Mam nadzieję, że już niedługo będzie dużo więcej o mnie.
Spędziłeś teraz kilka miesięcy w Stanach Zjednoczonych, poza tym, że oczywiście przygotowywałeś się też do walki, walczyłeś. Jak możesz podsumować ten wyjazd? Czego ten wyjazd najbardziej cię nauczył? Wiem, że tylko trenowałeś w Rufu Sporcie. Co ten wyjazd ci dał i czy będziesz do tego klubu wracał?
No myślę, że tak. Myślę, że będę wracał.
Było bardzo dużo sparingów, trochę technik, ale dużo, dużo więcej sparingów. No, tutaj tak naprawdę bardzo mi się to podobało, bo wiadomo, że no, techniki można robić, ale później, gdy nie ma tych sparingów, na walce to nie wychodzi. No, tam były techniki, ale było bardzo dużo różnych dobrych zawodników, z którymi na co dzień można było porobić, różnych. Nie, no nie było tak jak u nas, że jest paru zawodników, tam było z dwudziestu trzydziestu zawodników na jednym treningu, czyli praktycznie tak jak takie seminarium. E, więc no to, to był to, to, to jakby naj, największy plus. No tutaj no, ze strony technicznej e, wydaje mi się, że w Londynie e, więcej się nauczyłem, ale tam też nie miałem właśnie jak tego sprawdzić, nie miałem tylu sparring partnerów. Tutaj no bardzo mi się podobał, e, po, podobały te sparingi i dlatego myślę, że na taki wyjazd przed walką, na takie przygotowania typowo przed walką jest to idealne miejsce.
Chciałbym cię zapytać ogólnie o zdarzenia, które zachodzą na tej scenie jeszcze amerykańskiej, czyli U F C wprowadza od przyszłego roku stroje ujednolicone, Bellator mówi się, że może na tym skorzystać, jeżeli tej szansy nie zaprzepaści. Eddie Alvarez przechodzi do Bellatora, przepraszam, do U F C. Jak możesz ocenić te wszystkie, te wszystkie zdarzenia, no bo w jakiś tam sposób one na ciebie, ciebie na pewno też dotyczą. I to, że Bellator w końcu wprowadza tę galę pay-per-view, czy jest to dla ciebie jakaś korzyść, czy, czy nie masz może takich zapisów kontraktowych?
Nie no, na, nie mam takich zapisów kontraktowych. E, nie wiem jak to wszystko, no faktycznie dużo się dzieje. E, te, te nowe, e, jednolite stroje w U F C. E, no mam nadzieję, że odbije się jakoś to pozytywnie na zawodnikach Bellatora. E, no ale zobaczymy, no na razie jeszcze nic nie mogę na ten temat powiedzieć, no bo ni, ni, nic, nic o tym nie wiem, jakby nikt jeszcze z żadną taką konkretną propozycją sponsorską prze, przez to się do mnie nie odezwał. No ale mam nadzieję, że tak będzie. No tutaj te, in, te, te, te inne rzeczy te też jak na razie bezpośrednio mnie nie dotyczą, więc no za bardzo nie mogę się na ten temat wypowiedzieć.
Dobrze, przejdźmy więc do polskiego podwórka. Standardowe pytanie, którego słuchasz praktycznie w każdym wywiadzie, czyli to, że kiedy zobaczymy cię w końcu walczącego na polskiej ziemi, bo jesteś zawodnikiem stawianym koło Marcina Tybury i Damiana Grabowskiego, czyli którzy są gdzieś tam w tym topie swojej kategorii wagowej, walczą w głośnych, znanych organizacjach, a nie walczą w Polsce.
No myślę, że nie tylko w tym sporcie, a tak jak w każdym innym sporcie, nie, dla każdego zawodnika no nie jest najważniejsze to, żeby walczyć w Polsce, tylko żeby walczyć w najlepszych organizacjach i bić się z najlepszymi. No tak samo to jest moim celem. No i tutaj jakby no, nigdy nie stawiałem sobie, wiadomo, że no, fajnie jest zawalczyć przed swoją publicznością, ale to nie jest jakby mój główny cel. No. E, no, ża- ża- żaden dobry zawodnik jakiejkolwiek, jakiegokolwiek, jakiegokolwiek sportu Na pewno nie stawia sobie za cel po prostu startować przed polską publicznością, no bo no nie o to chodzi w tym w sporcie. No. Jeśli będzie taka propozycja na jakąś dodatkową walkę między walkami Bellatora w Polsce, no to chętnie, e, chętnie wystartuję, no ale głównym moim celem jest Bellator, e, zdobycie pasa, pasa kategorii lekkiej, to, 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 to jest mój cel, a nie walka w Polsce.
Rozumiem, czyli w tej sytuacji nic się nie zmieniło. Jeżeli pojawi się jakaś ciekawa propozycja w Polsce, to Bellator jest szansa, że puści cię na taki pojedynek. Czy ten status wygranej w turnieju może zmienia nieco?
E, no, Myślę, że, myślę, że jest szansa cały czas, no zwłaszcza przy, przy jakby kierownictwu, kierownictwie tego Scotta Cookera, myślę, że on jest bardziej taki, takim człowiekiem, z którym można się dogadać. No taka sama sytuacja była z Hectorem Lombardem, który też mając kont-, ma, będąc mistrzem Bellatora, walczył w organizacji, w australijskiej organizacji A F C chyba tak, no, na, na gali, na której ja też walczyłem, więc no, nic nie jest wykluczone, myślę, że idzie się spokojnie dogadać, no ale mówię, musiała być po prostu konkretna propozycja tutaj z Polski w, w, w okresie takim, w którym nie będę miał żadnych walk dla Bellatora.
Jak możesz ocenić tam rozwój naszej polskiej sceny, no bo Agnieszka Niedźwiedź gdzieś tam przez kontuzję odroczyła ten pojedynek o pas w Cage Warriors. Aśka Jędrzejczyk dzisiaj ma praktycznie eliminator do pasa w nocy. Ty również będziesz lada moment pukał o ten pas, do walki o pas. Jak możesz ocenić ten rozwój? No bo jak ty zaczynałeś, mając te szesnaście siedemnaście lat, to zupełnie inny, inny poziom rozwoju tego sportu.
No tak, no widać choćby po właśnie ilości zawodników zakontraktowanych przez U F C, że ten poziom już jest bardzo wysoki i myślę, że z roku na rok będzie tylko wzrastał i myślę, że za parę lat faktycznie Polska może być gdzieś tam w czołówce tych krajów pod, pod względem M M A, poziomu M M A.
Jeszcze na koniec takie pytanie. Dzisiaj odbywa się piąta edycja Gali Ragnarok, na której ty walczyłeś rok temu. Czy starty w B J J, bo, bo również startowałeś ostatnio, włączasz do tych, mieszasz ze startami z M M A, czy planujesz również starty w dwa tysiące piętnastym, czy już skupiasz się tylko ewidentnie na tym pasie Bellatora?
Nie, jeśli będą jakieś zawody brazylijskiego jiu-jitsu, chętnie wystartuję. Jakby po, po mojej walce w Stanach wystartowałem w zawodach Naga, udało mi się tam wygrać, więc no, jeśli, jeśli będą jakieś zawody, chętnie wystartuję. No tutaj niestety na Ragnaroku nie mogą się pojawić, no bo już wcześniej tutaj mieliśmy dogadane z chłopakami seminarium, więc to jakby kolidowało to ze sobą. No ale, ale, ale nie, no te, te starty w brazylijskim jiu-jitsu czy w submission e, będą zawsze niezależne od tego, e, o, od tych walk w M M A. No nawet jak udałoby mi się zdobyć ten pas Bellatora i będę miał czas, chętnie będę startował i bił się w brazylijskim jiu-jitsu.
Chciałem cię jeszcze zapytać o ewentualną przeprowadzkę do Stanów. Pytam z tego powodu, że na jednym z dużych amerykańskich portali po twoim zwycięstwie w turnieju pojawił się taki wywiad z tobą. Ja też coś mi się obiło o uszy, nie jestem, przepraszam, dobrze przygotowany, że ty dementowałeś niektóre rzeczy z tych wywiadów. Tam było w tym wywiadzie między, między innymi wspomniane, że ty planujesz na dłuższy pobyt w Stanach, na taką nawet przeprowadzkę. Jak możesz ocenić takie plany? Czy, czy to jest prawda i czy, czy rzeczywiście jest coś w tym, że, że możesz trochę w Stanach dłużej przebywać?
<laughs> No nie, nie wiem dokładnie, o co teraz ci chodzi, ale, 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 ale jest, no jest, jest taka szansa, cały czas jakby e, myślę o tym, podoba, poda, podoba mi się tam życie w Stanach, podobają mi się treningi, więc no nie, nie wykluczam tego, że kiedyś zawitam tam na dłużej. No ale na razie nie ma takich planów, no nie mogę powiedzieć, że jest już coś tam zaplanowane, jakaś przeprowadzka na dłużej, ale nie wykluczam tego i, i zobaczymy, co, co będzie w przyszłości.
Dobrze, rozumiem. Z mojej strony to chyba wszystko. Jeżeli chcesz przekazać, podziękować, pozdrowić wszystko, cokolwiek naszym widzom, wszystkim, którzy będą nas oglądali, bardzo proszę, jest czas dla ciebie.
Chciałem podziękować przede wszystkim moim sponsorom, firmie D A S Group, firmie R W B, luksusowe zegarki dwadzieścia cztery kropka p l, Invictus Bros i firmie Manto. Dziękuję bardzo za pomoc.
Ja również dziękuję z mojej strony, wszystkiego dobrego i dziękuję za rozmowę.
Dzięki.